sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w ścianę? Ku przestrodze. Francuscy youtuberzy przeprowadzili ekstremalny crash test. Uderzyli B M W rozpędzonym do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę w betonową ścianę. Skala zniszczenia pojazdu daje do myślenia.
I oby przemawiała do wyobraźni. Aby zapewnić bezpieczeństwo, eksperyment został przeprowadzony na wynajętym pasie startowym lotniska. siedemdziesiąt dwa betonowe bloki, w które uderzył samochód, ważyły łącznie osiemdziesiąt sześć ton. Całe zdarzenie filmowało kilka kamer, w tym kamera wirtualnej rzeczywistości umieszczona w miejscu, w którym znajduje się głowa kierowcy. Po zderzeniu jako tako wyglądał jedynie bagażnik, a siła uderzenia była tak potężna, że poważnie naruszona została struktura betonowej ściany. Podobny test wykonany został sześć lat temu w Wielkiej Brytanii. Rozpędzony do dwustu kilometrów na godzinę Ford Focus uderzył w blok betonu. Focus to hatchback, więc z pojazdu nie został nawet bagażnik.
To eksperyment naprawdę dający do myślenia, tym bardziej, że na polskich drogach prędkość sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na autostradzie nie jest niczym rzadkim. Mamy jeden z najwyższych w Europie limitów prędkości na autostradach. W związku z tym każde przekroczenie tak naprawdę tego limitu to jest zbliżenie się do prędkości stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Tak, ja oglądając ten materiał poszukałem w tych moich tutaj półeczkach umiejscowionych w mózgu ankiety, taka, która była przeprowadzona wśród uczestników ruchu drogowego. Zadano im pytania, czy przy prędkości trzydziestu kilometrów, kiedy uderzą w, właśnie w nieruchomą przeszkodę, czy odniosą obrażenia. Przy czterdziestu, przy pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, przy dziewięćdziesięciu i więcej.
Hmm?
Ale co jest zastanawiające, z tej, z tego sondażu wynikało, że blisko siedemdziesiąt procent osób stwierdziło, że jeżeli będą mieli zapięte pasy przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę, nie odniosą żadnych obrażeń.
Jest takie przeświadczenie w opinii publicznej rzeczywiście, że w związku z tym, że ten limit prędkości to jest dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to jeżeli ja dochowam innych warunków bezpieczeństwa, czyli będę miał zapięte pasy, to ustawodawca na pewno to sprawdził i przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę nic mi się nie stanie.
No właśnie.
To, to teraz powiedzmy, przy jakich prędkościach robione są słynne oficjalne crash testy.
Przy trzydziestu kilometrach na godzinę.
I jak wyglądają samochody wtedy, prawda?
I są rozbite. I często silnik wchodzi do środka samochodu.
No właśnie.
Przy trzydziestu kilometrach. Musimy pamiętać o tym, że każdy samochód ma swoją wagę. Ma strefę zgniotu przygotowaną, podłużnice, które mają wyhamować tą energię, która zostanie na ten pojazd skierowana i tak dalej. Silnik ma się opuścić, żeby nie uszkodzić zbytnio nóg pasażerów, które zna-, osób, które znajdują się w tym pojeździe i tak dalej, i tak dalej. A A nam brakuje cały czas tej świadomości, bo wracając do tych dziewięćdziesięciu, że nic mi się nie stanie, to zobaczcie Państwo, niech ten pojazd waży półtora tony i porusza się z prędkością około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, tyle co może w terenie zabudowanym. I nagle uderzy w przeszkodę, zatrzyma się, tak, no bo zatrzymuje się pojazd. Co się dzieje z osobami, które nie mają zapiętych pasów bezpieczeństwa w tym momencie? Jest to osoba, która załóżmy waży osiemdziesiąt kilogramów. Przy tej prędkości, jeżeli pojazd gwałtownie się zatrzyma, to ta osoba kontynuuje podróż. Pojazd się zatrzymał. Osoba kontynuuje podróż z prędkością pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Razy osiemdziesiąt. Prędkość razy masa do kwadratu wychodzi nam około trzy i pół tony energii kinetycznej, które w tym momencie nabiera ciało tego pasażera. Wystarczy, żeby wybić szybę, żeby oddalić się od pojazdu. Ludzie nie mają o tym wyobrażenia. Nie ma czasu, żeby na kursach nauki jazdy o tym mówić. Na takich doszkoleniach właśnie, które wynikają z ustawy o kierujących między tym czwartym a ósmym miesiącem, oni powinni o tym się dowiedzieć, że każda prędkość jest niebezpieczna. Ja mam ogromne doświadczenie, jeżeli chodzi o wyjazdy na wypadki, o załatwianie tych wypadków, sporządzanie dokumentacji i tak dalej, i tak dalej. I mogę podać przykłady dwóch skrajnych wypadków. Wiele lat temu pojechałem na wypadek, gdzie samochód Nysa wypadł z drogi, przewrócił wiele lat temu, to były lata osiemdziesiąte.
To było wiele lat temu.
Ten samochód leżał na dachu, kiedy przyjechałem. Byłem pierwszy na tym wypadku. Za mną przyjechało pogotowie ratunkowe, pani doktor wysiadła i mówi: miazga, ja się boję tam zajrzeć. Ja mówię, zupełnie niepotrzebnie, ci ludzie stoją tu pod lasem. Nic im się nie stało, oni wyszli z tego wypadku, praktycznie można powiedzieć niedraśnięci. Innym razem jadę na wypadek, samochód zjeżdża z drogi, wjeżdża między drzewa do lasu. Zaklinowany między dwoma drzewami. Jak przyjechałem, zobaczyłem, mówię, wow, to nawet warto by było kupić, wyklepać, tak, bo kiedyś na talony samochody tylko były. E, uszkodzenia niewielkie. Podszedłem do samochodu, cztery trupy. Więc to wszystko obrazuje nam, że tak naprawdę nie ma znaczenia, jaka, jaka prędkość będzie decydowała o tym. Wiele czynników na to się złoży. Kąt uderzenia. Najbardziej niebezpieczne są te skrętne takie. Wtedy nasze ciała w samochodzie się przemieszczają. A jeżeli ktoś jeszcze lubi przewozić jakieś luźne przedmioty, bo coś tam sobie rzuci do tego, do, na, na, na tylny fotel, czy na podszybie, nie daj Boże, tak? Przecież z podszybia w momencie zatrzymania to wszystko leci, uderza nas w głowę. No nawet jeżeli uderzy w zagłówek, to i tak doznajemy obrażeń ciała. Prędkość jest niebezpieczna. Każda prędkość jest niebezpieczna.
Bardzo mocno to wybrzmiało z rzeczywistymi przykładami po, z doświadczenia naszego eksperta Marka Rupenthala. Marek też wspominał o tym, że twarda wiedza dotycząca nauk przyrodniczych jest bardzo przydatna. Niestety w Polsce, w polskim systemie edukacji nie do końca szerzona w taki sposób, który przemawia do wyobraźni. Myślę, że takie materiały jak ten, który pokazaliśmy na początku tej wiadomości, mogą bardzo mocno i skutecznie obrazować młodym ludziom to, jak niebezpieczna jest nadmierna prędkość.